W drugiej księdze Mojżeszowej, w 25 rozdziale czytamy o tym, jak Bóg daje wskazówki Mojżeszowi o tym, jak przygotować, jak zbudować przybytek. I tam też daje wskazówki co do tego, jak ma wyglądać, jak ma być zrobiona Arka Przymierza, Arka Świadectwa. I ciekawe jest to, że ta arka, w której były tablice z przykazaniami, którym było naczynie z manną i laska Aarona, Bóg powiedział, że ta arka, ta skrzynia ma być przykryta odpowiednim wiekiem. I ciekawe jest to, że czytamy o tym w 25 rozdziale od 21 wersetu. I położysz przebłagalnię na wierzchu arki, a w arkę włożysz świadectwo, które ci dam. Tam będę się z tobą spotykać i sponad przebłagalni, z pomiędzy dwóch cherubinów, którzy są nad arką świadectwa, będę z tobą rozmawiać o wszystkim, co ci rozkażę dla synów Izraela. Bóg mówi, zbudujesz mi świątynię. Tam będzie miejsce najświętsze. I tam, w tym miejscu najświętszym, będzie stała Arka Przymierza, która będzie przykryta tą przebłagalnią. To jest hebrajskie słowo kaporet. Ona będzie tym przykryta. I tam, nad tej przebłagalni, będę z tobą rozmawiał. Będę tam obecny. Tam właśnie będzie moja obecność. Ciekawe jest to, że raz w roku arcykapłan mógł wejść do tego miejsca najświętszego z krwią ofiar i złożyć ofiary za siebie i za cały naród. To wieko, ta przebłagalnia była pokropiona krwią ofiar. Dlaczego o tym mówię? Bo w Nowym Testamencie, gdy czytamy o tym, jak Jezus przyszedł na ten świat, wydarzyło się coś nieprawdopodobnego. Bo otóż chociażby w pierwszym liście Jana, w 4 rozdziale, czytamy takie słowa. Na tym polega miłość, że nie my umiłowaliśmy Boga, ale że On nas umiłował i posłał swego Syna, aby był, uwaga, przebłaganiem za nasze grzechy. Chrystus stał się przebłaganiem. Pamiętacie, w Starym Testamencie Bóg przemawiał, Bóg był obecny i mówił do Izraelitów z nad przebłagalni, która była kropiona krwią ofiar. Ale tutaj, gdy Jezus przyszedł na ten świat i umarł za ciebie i za mnie, Jego krew została przelana za ciebie i za mnie. I zasłona w świątyni została rozdarta od góry do dołu i dostęp do miejsca Najświętszego został otwarty. Oznacza to, że my dzisiaj możemy przyjść do obecności Bożej, możemy mieć z Nim społeczność nie na podstawie tego, co my zrobiliśmy, ale na podstawie tego, że krew Chrystusa obmyła nas, oczyściła nas z naszych grzechów, naszych win i my dzisiaj możemy przyjść do Niego i mieć z Nim społeczność.
Taki to jest nieprawdopodobny obraz, gdy o tym pomyślę. Jak wielką rzecz uczynił Chrystus, gdy przyszedł i stał się tym przebłaganiem, tą ofiarą wieczną, ostateczną za moje i twoje grzechy. I nie muszę przychodzić do Boga z krwią różnych ofiar, bo Chrystus stał się tym przebłaganiem. I dzisiaj ja mogę słuchać Jego głosu, mogę przychodzić do Niego i przyjmować od Niego to, co On chce mi powiedzieć, to, co chce mi przekazać, bo On uczynił to dzieło dla mnie. On stał się przebłaganiem dla mnie i dla ciebie. Bóg dzisiaj spotyka się z nami i mówi do nas w tym miejscu, w którym krew Chrystusa zmyła wszystkie nasze grzechy. I przychodzimy do Boga, bo On oczyścił nas, On przyciągnął nas do siebie. Takiego wspaniałego Boga mamy. Dlatego zbliżmy się do Niego i słuchajmy tego, co On ma nam do powiedzenia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.